Skończyłem szkołę podstawową na ulicy Chwytowo. Jak wcześniej wspominałem, vis-a-vis mojego domu, domu rodzinnego, Chwytowo numer dziewięć. A szkoła była po przeciwnej stronie, lekko po skosie. I mała szkółka, bo to jednopiętrowa, kilka sal, ale cała nasza rodzina, myślę o siostrach oczywiście. Wszyscy kończyliśmy tą szkołę. Młodsza siostra, starsza siostra też już, już żyła nadzieją, że będzie uczęszczać do nowej szkoły na ulicy Kruszwickiej. Ja już byłem pewien, przekonany, zapewniany o tym, że też niestety jak ja skończyłem szkołę podstawową, to następny rocznik już, następny rok szkolny już był realizowany w nowym gmachu na ulicy Kruszwickiej. Także nie miałem tego szczęścia przeżyć tam. Nawet nie byłem w tej szkole. Z żalu może trochę, z taki niepotrzebnie, ale poszedłem do liceum ogólnokształcącego na ulicę Nowogrodzką. Tam miałem wspaniałego wychowawcę, pana Janusza Żelkowskiego, wuefistę, bardzo wspaniałego człowieka, który zginął tragicznie, utopił się w Charzekowie. Jako, ile on miał? trzydzieści, trzydzieści parę lat. Ponieważ moi rodzice leżą na tym samym cmentarzu co on, to mam go okazję odwiedzać.